Nauczanie domowe. Wtorek, pierwszy tydzień zwykły. Psalm 8, wersety 2 oraz od 5 do 9. Tytuł: Obdarzyłeś go władzą. O Panie, nasz Panie, jak przedziwne jest Twoje imię po całej ziemi. Czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? Czym syn człowieczy, że troszczysz się o niego? Uczyniłeś go niewiele mniejszym od aniołów, uwieńczyłeś go czcią i chwałą. Obdarzyłeś go władzą nad dziełami rąk Twoich, wszystko złożyłeś pod jego stopy. Owce i bydło wszelakie, i dzikie zwierzęta, ptaki niebieskie i ryby morskie, wszystko, co szlaki mórz przemierza.
W wersecie 7 tego psalmu 8 czytamy: Obdarzyłeś człowieka władzą nad dziełami rąk Twoich. Wszystko złożyłeś pod jego stopy. Trzy wnioski mogą wynikać z tego wersetu. Po pierwsze, człowiek posiada władzę. Po drugie, został nią obdarowany przez Boga. I po trzecie, odpowiada przed Bogiem za swoje decyzje. To, że człowiek posiada władzę, oznacza, że Bóg uczynił go, jak mówimy, koroną stworzenia. Człowiek ma intelekt, człowiek ma wolę, może podejmować decyzje, może podejmować działania, a to powoduje, że stawia go w uprzywilejowanej roli w stworzeniu. Ta władza jest możliwością, możliwością działania i powinien człowiek tę możliwość wykorzystać, ponieważ jeśli ma predyspozycję, to jego sposób działania ma być mądry, rozsądny, ma decydować. I w momencie, kiedy Bóg powierzył mu tę władzę, widzimy, ta władza sięga bardzo głęboko. Choćby to, że rodzice otrzymali władzę przekazywania życia. To, że człowiek stworzył pewną rzeczywistość kultury, używając tej władzy, przemieniając naturę, doskonaląc wiele swoich cech, predyspozycji, ale też przemieniając to, co jest w naturze właśnie do przemienienia. Choćby podniesienie plonów przez uprawę ziemi, choćby uporządkowanie biegu rzek. To są wyraźnie przestrzenie działalności człowieka, w których współdziała z Bogiem, współpracuje, przekształca, Daje temu bardzo ludzki kształt i charakter. I to jest to coś, co oznacza Bóg tobie ufa. Bóg daje tobie tę możliwość, żebyś tak robił. Ta władza nie jest pozorna. To nie jest udawane podejmowanie decyzji. To nie jest udawane działanie. Realne, konkretne i przynoszące oby jak najlepszy owoc. Można tej władzy nadużyć. I tu przychodzimy do drugiego punktu. Ta władza została dana człowiekowi. Mówimy czasami w takim prawniczym języku, że ta władza została delegowana. Człowiek nie ma jej sam z siebie, nie bierze jej sam z siebie, nie uzurpuje sobie, ale że to Bóg podarował. Bóg tak przygotował człowieka, aby to właśnie on sprawował taką władzę, która jest kontynuacją Bożego działania. Ten dar powinien dawać nam do myślenia. Nie mam sam z siebie tego wszystkiego. Powinna być w moim sercu wdzięczność. Powinienem być pokorny wobec tego, że ta władza jest w moim ręku. Nie wolno mi jej nadużywać, czy nie wolno mi, używając tej władzy, niszczyć środowiska, niszczyć drugiego człowieka, niszczyć czyjejś pracy. To oznacza rozumienie daru, wdzięczność i mądre używanie. Używanie zgodne z naturą, zgodne z tym, do czego to narzędzie zostało przygotowane, przeznaczone. A zostało właśnie przygotowane do tego, by współdziałając, odkrywając prawa, zasady, móc po prostu wejść w tę piękną rolę, ale respektując to wszystko. Prawa natury, prawa moralne, to jest to świadome używanie daru. I w końcu trzecie zagadnienie z tym związane to jest odpowiedzialność. Człowiek ponosi odpowiedzialność za to, co robi. My jesteśmy odpowiedzialni za to, co tworzymy. Nie możemy tego robić bezmyślnie. Nie możemy używać tej władzy bez refleksji. Nie wolno tego nadużywać. Bóg zaufał nam jako ludziom. Bóg obdarzył nas tym, ale też chce, żebyśmy zdali rachunek i z radością przynosili plon tej współpracy. Niech w takim zarządzaniu, działaniu, podejmowaniu decyzji, przekształcaniu świata błogosławi Ci sam Stwórca, Ojciec, Syn i Duch Święty.